Osiem osób zatrzymanych, sześciu poszkodowanych policjantów i przynajmniej dwóch rannych po stronie demonstrantów. Takim bilansem zakończyły się niedzielne zamieszki, w które przerodziła się pokojowa manifestacja pod komendą powiatową policji w Legionowie. Przed godziną 20 zjawiło się tam około 1000 osób, które przyszły, aby uczcić pamięć tragicznie zmarłego 19-letniego Rafała. Chłopak zmarł w ubiegły poniedziałek w trakcie policyjnej interwencji.
Kurde, no szkoda chłopaka. Szkoda chłopaka, ale taka sytuacja wynikła.
Bo my znamy takie metody i tak samo byliśmy traktowani. Znaczy on był... Tylko akurat przeżyliśmy.
Prolog dla zdarzeń z niedzielnego wieczora miał miejsce w parku imienia Jana Pawła II. 9 marca około godziny 14:10 legionowscy kryminalni podjęli tam interwencję w stosunku do piątki młodych osób, które podejrzewali o udział w przestępstwach narkotykowych. Oficjalna wersja tego zdarzenia mówi o tym, że 19-letni Rafał W. próbował połknąć foliową torebkę z marihuaną. W pewnym momencie chłopak stracił przytomność. Jeden z funkcjonariuszy miał go reanimować aż do przyjazdu karetki. Rafał trafił do szpitala i tam niestety zmarł. Wstępne wyniki sekcji zwłok wskazują, że bezpośrednią przyczyną jego śmierci miała być niewydolność krążeniowo-oddechowa. W jego tchawicy znaleziono też ciało obce. Z taką wersją wydarzeń nie zgadzają się ani rodzice, ani bliscy zmarłego Rafała.
Albo jakąś boczną ulicą, żeby po prostu nie tarasować jakichś przejazdów.
Ich zdaniem winę za śmierć chłopaka ponosi jeden z interweniujących wówczas policjantów.
Będziemy chcieli podejść tutaj pod komendę i...
Ten policjant chciał mieć wykrywalność, awansował ze strażnika miejskiego zwykłego na kryminalnego, gdzie w tamtym roku jeszcze mnie interweniował z moim małym dzieckiem, prawda, półtoraroczną córeczką i on awansował szybciutko na kryminalnego.
Tak.
On chciał mieć wykrywalność i wiemy wszystko, jak to się działo.
Tak. Zresztą...
Na pewno było tak, jak tutaj ludzie mówią.
Z tego co mówią, przebieg tej tragicznej w skutkach interwencji miał wyglądać zupełnie inaczej niż to relacjonuje policja.
Chciał mieć za wszelką cenę wykrywalność i chciał mu to wyjąć, ponieważ spożycie nie jest nielegalne, nielegalne jest, wie pan, posiadanie.
Tak. O to w tym zawodzie u nich chodzi. Oni muszą mieć dowód rzeczowy.
No. I chciał to wyjąć, bo jakby to on połknął, to spożycie już nie jest jako takie nielegalne, jest nielegalne posiadanie.
Proszę Państwa, oni muszą mieć dowód rzeczowy.
No. I chciał za wszelką cenę mieć ten dowód.
Posiadanie, prawda?
Na portalu społecznościowym pojawiło się nawet imię i nazwisko policjanta, który miał wówczas interweniować w sprawie Rafała W. Okazało się jednak, że to nie ta osoba.
Zbigniewie, to, że osoba, policjant, który z imienia i nazwiska był wymieniony na pana profilu na Facebooku, nie uczestniczył w tej interwencji, nie jest policjantem kryminalnym nawet w komendzie w Legionowie. I ta osoba, o której pan napisał, że jest to ten człowiek, to jest to po prostu nieprawda.
Pytań, wątpliwości i niejasności w sprawie tragicznej śmierci Rafała jest ciągle bardzo wiele. Nic więc zatem dziwnego, że wzbudza ona tak ogromne emocje, szczególnie u najbliższych zmarłego.
Rafał pracował, on naprawdę
A to nie jest zbrodnia zapalenie sobie marihuany.
nie potrzebował handlować narkotykami.
Dokładnie. Chciał żyć, no, był wesołym chłopakiem.
I chciał żyć. To był 19-letni chłopak, który po prostu musiał się pożegnać z życiem.
Ojczym chłopaka Piotr Krasicki ma przede wszystkim żal o to, że ani on, ani jego żona nie są informowani o postępie śledztwa.
Nie wezwała mnie policja, nikt, ani mnie, ani mojej małżonki, nikt nie wezwał nas na komendę do tej pory. Mija tydzień czasu, Nikt nas tutaj po prostu nie pofatygował się po to, żeby prawda, z nami przeprowadzić jakiekolwiek tutaj rozmowy, żeby powiedzieć, co się naprawdę stało, jak się stało.
Gdy dalej nikt nie chciał z nim rozmawiać, ojczym Rafała postanowił na własną rękę uzyskać odpowiedzi na te pytania. W budynku komendy spotkał się z nim rzecznik prasowy komendanta stołecznego policji, starszy aspirant Mariusz Mrozek.
Jest śledztwo prokuratorskie, ponieważ mamy do czynienia ze śmiercią, tak? Od razu jest wszczęte śledztwo prokuratorskie. W tym momencie prokurator nadzoruje i daje policji wytyczne, co ma robić. Też chciałbym się dowiedzieć, ponieważ sekcja zwłok była przeprowadzona, prawda?
Tak.
Też chciałbym się dowiedzieć, jakie dokładnie są jej wyniki. Bo tutaj mielibyśmy jasną sytuację, tak? Zawinili policjanci albo nie zawinili.
Rzecznik odniósł się też do żądań o zawieszenie interweniujących policjantów w czynnościach służbowych.
Na każdym etapie takiego śledztwa, na każdym etapie postępowania prokuratorskiego prokuratura ma możliwość podjęcia decyzji o zawieszeniu policjantów w czynnościach służbowych. Do tej pory taka decyzja nie została podjęta. Nie mamy również informacji i też czekamy na informacje odnośnie wyników sekcji zwłok, bo to jest bardzo istotne również dla nas. Chcemy mieć jasność tej sytuacji.
Zaapelował też o upublicznienie nagrań wideo, na których podobno jest zarejestrowany przebieg tragicznej ubiegłotygodniowej interwencji.
Mieć jasność tej sytuacji. Te informacje, które teraz się pojawiają, ich jest bardzo dużo i z każdą chwilą tych informacji jest coraz więcej, chociażby takich, że są filmiki, na których jest widoczna ta interwencja, że te filmy zostaną upublicznione. Dobrze, upublicznijmy te filmy. Miejmy w końcu jasną sytuację. Jeżeli ktoś takimi filmami dysponuje, może z tymi... Rozumiem, że w tym momencie nie będzie chciał z nimi przyjść do policji, ale można te materiały dostarczyć do prokuratury, do każdej dowolnej prokuratury w kraju. Niekoniecznie do miejscowej prokuratury, do każdej prokuratury w kraju.
W momencie, gdy w budynku komendy trwały te rozmowy, sytuacja przed nią robiła się coraz bardziej napięta. Najpierw pod adresem policjantów poleciały wyzwiska, później grupka najbardziej agresywnych uczestników manifestacji próbowała wedrzeć się do budynku komendy. W momencie, gdy w jej stronę zaczęły lecieć jajka i kamienie, policjanci interweniowali. Gdy oddział prewencji zablokował wejście do budynku, także w ich stronę zaczęto rzucać kamieniami, kostką brukową i butelkami. Jeden z funkcjonariuszy został uderzony kamieniem w głowę.
Rozdzielmy dwie rzeczy. Przyszło kilkaset osób. Wiele osób przyszło tutaj, aby wspomnieć tego tragicznie zmarłego 19-latka, aby okazać swoje emocje, ale w sposób godny, po prostu zapalić znicz. Natomiast spośród tych osób kilkadziesiąt, góra kilkadziesiąt osób przyszło no, chyba tylko po to, aby doprowadzić właśnie do zadymy.
Policja nie mogła więc pozostać bezczynna. Przed budynkiem komendy doszło do regularnej bitwy. Gdy na miejsce przybyły policyjne posiłki, tłum zaczął się wycofywać ulicą Jagiellońską w stronę ulicy Piłsudskiego. Funkcjonariusze wyłapywali z niego co bardziej agresywnych uczestników zamieszek. Ranni byli po obu stronach.
No, jesteśmy zdumieni tą sytuacją. Rzeczywiście wydarzył się dramat młodego człowieka, zupełnie niepotrzebna sytuacja. Bardzo przykra dla rodziny, dla wszystkich, którzy go znali. Współczujemy bardzo rodzinie. Wiedzieliśmy o tym, że dzisiaj chcą bliscy, znajomi, koledzy tego młodego człowieka przyjść i uczcić jego pamięć. Tak zapowiadane było to spotkanie. Niestety przerodziło się w burdy uliczne.
Zamieszki zakończyły się po godzinie 22. O spokój i o ostudzenie emocji apelował ojczym zmarłego Rafała Piotr Krasicki.
Drodzy ludzie, młodsi i starsi, chciałbym wam bardzo podziękować, że tutaj przybyliście, że jakoś nas wsparliście. No nie wiedziałem, że tak się to skończy, jak się skończyło, ale dziękuję wam bardzo. Chciałem powiedzieć, że będę pisał oświadczenie, żeby po prostu sprawa przeszła do Warszawy, do prokuratury, żeby to wszystko było przeniesione. Dziękuję wam jeszcze raz bardzo, że tu byliście z nami, że no powiedzmy, że no za te wsparcie, no jak to wygląda, jak wygląda, ale rozejdźmy się już wszyscy do domu i nie róbmy właśnie kłopotów tutaj już sobie i po prostu i wszystkim tutaj otoczonym.
W trakcie zamieszek policja zatrzymała w sumie 8 osób. Są to mężczyźni w wieku od 20 do 37 lat. Większość z nich była pijana. Zatrzymani usłyszeli zarzut zniszczenia mienia, naruszenia nietykalności osobistej funkcjonariusza policji oraz udziału w zdarzeniu o charakterze chuligańskim. Jeden z poszkodowanych policjantów ma złamaną rękę. W wyniku starć została zniszczona elewacja budynku komendy, wybito w niej także szyby oraz uszkodzono dyżurkę. Zniszczeń na terenie miasta na szczęście nie było. Okoliczności śmierci Rafała W. wyjaśni prokuratorskie śledztwo.